Próbujemy, uwaga! Akcja.
Deepfake może odebrać ci prawo wyboru.
Celem tej kampanii jest komunikacja do wszystkich, do świata w zasadzie, abyśmy nie pozwolili sobie odebrać głosu.
To, że my robimy akurat taką kampanię i próbujemy otworzyć oczy ludziom, że to wszystko, co widzą, niekoniecznie jest prawdą. To jest manipulacja. Przecież ja tego nie mówiłem. Włożono mi do ręki jakiś cudowny środek na, na żołądek czy na coś, co ma leczyć. Nigdy w życiu takiego środka na oczy nie widziałem. I ktoś mówi, stary, co ty reklamujesz? Czy to jest takie dobre rzeczywiście? Ja mówię, co ja reklamuję? Ja nic o tym nie wiem.
Nie będą to więc już tylko przekazy w formie tekstowej, które dość prosto analizować, ale również różnego rodzaju a, zdjęcia bądź filmy, a może nagrania dźwiękowe.
Jest to zabicie osobowości, sztuki, indywidualności, no wszystkiego, co ludzkie.
Informacja zawsze będzie bazować na naszych emocjach, będzie promować treści skrajne, silnie emocjonalne, a treści, które mają wywoływać w nas natychmiastową reakcję, na przykład, żeby podzielić się tą treścią z innymi osobami.
Walczymy o świadomość, żeby dalej bezmyślnie nie szerować, nie przesyłać informacji, które są niesprawdzone, czyli weryfikuj, sprawdzaj.
I dlatego jednoznacznie potwierdzam tę opcję i innego wyboru nie ma. To jest manipulacja.
Szczególnie w tym okresie przedwyborczym to bardzo ważne, żebyśmy informowali obywateli o tym, jak ta dezinformacja może wyglądać.
Myślę, że warto głośno o tym mówić i właśnie to robimy w tej chwili.